Z cyklu Rozkminy basenowe. Mamo, wiesz, ja zawsze boję się o Filipka. Na przykład nie wiem, czy on nagle nie wyskoczy na ulicę. Teraz jak szedł koło basenu, to tak naprawdę nie wiedziałem, czy zaraz do niego nie wskoczy. Rodzeństwo dzieci z niepełnosprawnością, tak zwane niewidzialne rodzeństwo albo też szklane rodzeństwo. Są to bohaterowie drugiego planu, którzy poza tym, że ogromnie swoje rodzeństwo kochają, biorą na siebie ogrom lęku o jego bezpieczeństwo. Właśnie rozpoczął się rok szkolny i chciałabym Wam zwrócić szczególną uwagę na dzieci, które mierzą się z takim wyzwaniem, które mają rodzeństwo z jakąkolwiek niepełnosprawnością. Zwróćcie na nich uwagę. Często są to dzieciaki wyśmiewane, często słyszą, że są gorzej ubrane, że są tak samo głupie jak jego rodzeństwo. Uwierzcie mi, w swoim doświadczeniu zawodowym, ale i życiowym, bo z niepełnosprawnością młodszego syna mierzymy się od kilkunastu lat, usłyszałam wiele mocnych zdań. I to zdań wypowiedzianych od drugiego dziecka. Proszę Was o uważność i taką rozwagę, rozmawiając z własnymi pociechami. Buziole, kochani.